No tak, wiedziałam. Zamiast się uczyć, to ty siedzisz i oglądasz te bzdury w telefonie.
Po prostu odpisuję Nikoli.
Pewnie. Za każdym razem, kiedy widzę cię z telefonem. Ogarnij się, dziewczyno. Jak tak dalej pójdzie, to nie zdasz następnej klasy. Widziałeś swoje oceny?
Poprawię.
Tak? Ciekawe. Kiedy zdążysz, jak niebawem koniec roku? Weź przykład z Laurem. Jej mama może być z niej bardzo dumna.
Nie jestem Laurą.
A szkoda. Mogłabym się wtedy nie wstydzić, wiesz? Weź kartkę i spisz, co masz zrobić. Bo oczywiście, żebyś o czymś znowu nie zapomniała. Zacznij umawiać się z nauczycielami i zaliczaj po kolei. No, może zdążysz do końca roku zaliczyć.
Pamiętaj, nie oceniaj, empatyzuj, spróbuj zrozumieć sytuację, nie wzbudzaj agresji, nie nakręcaj agresji. To powoduje blokady. Pacjent, dziecko nie chce potem z tobą rozmawiać, próbujesz y, porównywać. Musisz być świadomy tego, że klient, dziecko, będzie narastała w nim agresja i złość i odmówi współpracy, ponieważ będzie w nim narastało poczucie, że jest gorszy, że sobie nie radzi. Nie zabieraj możliwości poradzenia sobie w danej sytuacji. Nie dawaj gotowych rozwiązań, ponieważ dziecko może nie zgadzać się z Twoim zdaniem. Spróbuj dopytać, w jaki sposób możesz mu pomóc, w jaki sposób możesz razem z nim tą sytuację rozwiązać. Wszystko na spokojnie, ze zrozumieniem, z empatią i z dopytywaniem, nie ocenianiem i nie lekceważeniem, a już w ogóle nie porównywaniem do innych osób, ponieważ każdy jest inny i wyjątkowy.
Co u ciebie, córcia?
No nic, piszę sobie z Nikolą.
No, pewnie konsultujecie pracę domową.
Nie, tak po prostu, ale właśnie ostatnio nie umiem się za nic zabrać, jestem jakaś rozproszona.
Rozumiem, że chciałabyś móc lepiej się skoncentrować.
Mm, no tak, nawet szukałam jakichś sposobów w internecie, ale nic mi nie pomogło.
O, a masz ochotę opowiedzieć mi o tym, czego już próbowałaś?
Jakichś ćwiczeń relaksacyjnych, oddechowych, ale nic, zero.
A masz jeszcze jakiś pomysł?
Myślałam, czy by nie pójść do psychologa, bo właśnie Nikola chodzi i mówi, że bardzo jej to pomaga.
Chciałabyś, żebyśmy o tym porozmawiali ze specjalistą, tak?
Mhm, no i właśnie on na pewno powiedziałby mi, jak rozwiązać ten problem i jak inni sobie z nim radzą.
Okej, to dobry pomysł.